Witam wszystkich hobbystów, zarówno panie, jak i panów. Drodzy hodowcy, w dzisiejszym materiale powiem coś, co dla wielu może wydawać się śmieszne, głosy pewnie będą bardzo negatywne, wiele osób uzna to może za jakiś żart, ale drodzy hodowcy, zorientowałem się i okazuje się, że w naszej kochanej Polsce jest kilkadziesiąt klubów gołębi pocztowych. I dla tych właśnie oto klubowiczów chciałbym zorganizować, nazwijmy to, Narodowe Mistrzostwa Klubów Gołębi Młodych. Drodzy hodowcy, już powiem, o co chodzi. Obecni zawodnicy czy hobbyści, bo ja rozumiem, że ci, co są w klubach, to są prawdziwi hobbyści, którzy robią to z pasji, nie ma tam parcia na szkło, żeby na siłę robić wynik, po prostu lubują się tym sportem i się tym bawią, grają, ale jest to robione z poszanowaniem wzajemnej kultury, racji i z tego, co obdzwoniłem trochę klubów, jak to wygląda, no jest to zupełnie inaczej niż na punktach związku. Ale już idę do meritum sprawy. Drodzy hodowcy, chciałbym Wam dać możliwość zaprezentowania Waszych wyników, w tym przypadku gołębi młodych, na terenie Polski. Już wytłumaczę, o co chodzi. Mianowicie nie chcę wchodzić w żaden sposób w Wasze struktury. Nie interesuje mnie to, ile płacicie za gołębie, jakie macie loty, co robicie. Odbywacie to jako swoje niezależne jednostki. Powiem co więcej, nie interesuje mnie to, czy lecicie we wtorek, w środę czy w czwartek, czy wydrukujecie listę do 2 minut, czy do 5 minut, czy gołębie włożycie typowane ostatnie, czy jako pierwsze. Nie interesuje mnie to, bo no, nie wymaga się tego za bardzo nigdzie indziej, oprócz w Generalnym Mistrzostwie Polski, którego z całym szacunkiem dla mistrzów Polski generalnych i tak poza Polską nikt nie uznaje i nie respektuje. Więc drodzy hodowcy, wracając tutaj do tych klubowiczów, już wytłumaczę, o co chodzi. Jeżeli zgłosi się rozsądna ilość klubów, to zaproponowałbym dla tych klubów, które chcą, taki regulamin. I tak jak tutaj mówię, po prostu będą pewne ramy, które są dla wszystkich sztywne, czyli musi być lista wkładaniowa, kontrola w sensie na punkcie wkładaniowa, potwierdzający wypuszczenie, lista zegarowa i wysyłacie do mnie takie wyniki. Ja z tych wyników, oczywiście w porozumieniu i tutaj w kooperacji z innymi osobami, które będę chciał zaangażować do tego projektu, stworzymy dla Was takie Narodowe Mistrzostwa Klubów Gołębi Młodych. Po prostu wy tak naprawdę nic nie musicie płacić, nic robić, tylko wyślecie mi suche wyniki, czy to w formie pliku, czy to w formie jakiejś kartki papieru, a ja te wyniki po prostu dla Was zestawię i ze swojej strony obiecuję, że zrobię taki katalog, który będzie się nazywał Narodowe Mistrzostwa Klubów Gołębi Młodych. Dodatkowo postaramy się tych najlepszych mistrzów czy najlepsze kluby odwiedzić i nakręcić o nich krótki reportaż, jak to jest, jak to wygląda, jak to się u nich po prostu odbywa w takim klubie. De facto ten filmik kieruję tylko do klubowiczów gołębi pocztowych. Jeżeli jesteście zainteresowani jakąś taką formą rywalizacji, po prostu stworzeniem wspólnej grupy, która będzie w stanie te wyniki gdzieś zaprezentować na razie, podkreślam, na razie wewnętrznie na tle areny naszej tutaj polskiej. W przyszłości, kto wie, może tych klubów będzie na tyle dużo i będzie to na tyle prężnie się rozwijało, że użyjemy tutaj, ja i moi znajomi, użyjemy swoich wpływów, swoich nacisków, żeby w przyszłości może stworzyć drugą federację. I powiem, drodzy hodowcy, nie interesuje mnie to w tych mistrzostwach, od razu mówię, czy obrączki będą czeskie, chińskie, rumuńskie czy polskie. Najważniejsze jest to, żeby były z tego roku. To jest jedna moja rzecz. A jak wy to sfinalizujecie te loty, czy wy polecicie w czwartek, czy w piątek, czy w środę, czy wy się w kluby zbierzecie, stworzycie listę rejonową. Drodzy hodowcy, mnie to w ogóle nie interesuje. Ja chcę tutaj ze swojej strony dać wam taką możliwość, żebyście zaprezentowali swoje wyniki na arenie na razie Polski. A kto wie, może jakąś wystawę zrobimy? Nie mówię nie. Ja teraz wiem, że wiele osób zaraz powie, a pokazałeś na swojej lidze. Drodzy hodowcy, nie uważam tej ligi za błąd. Chciałem coś, spróbowałem, nie wyszło, posypałem głowę popiołem. Tylko najbardziej zastanawia mnie to, że nie spotkałem się, żeby ktokolwiek z uczestników, który wtedy dał gołębie, miał do mnie jakiekolwiek wyrzuty. Najwięcej do powiedzenia mają osoby, które tu nie uczestniczyły, nic w życiu nie zrobiły, nie osiągnęły prawdopodobnie żadnego wyniku sportowego, a po prostu gadają po to, żeby tylko gadać. Więc drodzy hodowcy, tym krótkim materiałem na naszego maila info@cobalab.com prosiłbym kluby zainteresowane taką rywalizacją po prostu o krótkiego maila. Prosiłbym w tytule wpisać maila Mistrzostwa Klubów i jeżeli jesteście zainteresowani, to prosiłbym Was, żebyście napisali przede wszystkim, ile Was jest, Ile mniej więcej szacunkowo gołębi planujecie po prostu, które będą uczestniczyły w lotach młodych i mniej więcej na jakim dystansie zaczynacie, na jakim dystansie kończycie, jeżeli chodzi o kilometraż i ile tych lotów odbywacie. Dlatego, tak jak mówię, no chcę coś innego spróbować. Drodzy hodowcy, jeżeli będzie taka grupa, będą osoby zainteresowane, przede wszystkim chciałbym sprawdzić też i zorientować się, ile dokładnie tych klubów w Polsce jest i kto wie, być może w przyszłości zobaczymy, co się stanie, bo koniunktura sprzyja temu, no sami widzicie, co się dzieje. Tutaj zaczyna mi zarząd nasz główny odpowiadać na moje pisma. Także, drodzy hodowcy, w następnym materiale na pewno opowiem Wam. Będą dwa materiały, bo tak już mogę zapowiedzieć tytułem wstępu. Pierwszy to będą odpowiedzi na pisma, które wysłałem, w jaki sposób zarząd mi na nie odpowiedział. A druga to będzie po prostu prezentacja twórczości, czy działalności, może tak, prezentacja działalności prezesa okręgu Katowice, tego, w jaki sposób tutaj no, bierze nam, reprezentuje, jak to wszystko wygląda w naszym okręgu, co dobrego dla nas robi. Więc też, drodzy hodowcy, jeżeli Wam się moje filmiki podobają i uważacie, że chcę coś zrobić dobrego, to bardzo proszę Was o wsparcie. I od razu tutaj dementuję taką plotkę, bo już słyszałem tutaj, że ludzie do mnie dzwonią, że już zarząd główny puścił famę, że COBA się mści, dlatego że nie dali mi dopingu. Drodzy hodowcy, nigdy nie pozwoliłbym na to, że będąc w strukturach zarządu głównego, cokolwiek wykonywałaby moja prywatna firma. Ponieważ dla mnie, jako obywatela prawego, to jest konflikt interesu i nie chciałbym o cokolwiek być posądzony. I powiem tak, że no, tym dopingiem to się troszeczkę złą famę rozpuścili, bo jak ten doping działa, czy działa, czy nie działa, to sami chyba do końca nie wierzycie w to, co robicie, tak powiem. I pozostawiam to dalej bez komentarza. Także, drodzy hodowcy, COBA się nie poddaje, będziemy dalej szli do przodu. A tak jak mówię, te osoby, które nie chcą w tym uczestniczyć, chcą dalej tam, robią swoje rzeczy, prosiłbym zostawić to dla siebie. Ja tutaj, tak jak mówię, nie jestem żądny żadnej władzy, nigdy nie byłem żądny władzy. Chcę po prostu zrobić coś dla Was dobrego. Dobry lot dla hobbystów. Pozdrawiam.